Po co w ogóle inwestować? Bo to nie jest oczywiste. Po co? No i odpowiedź jest prosta. No, inwestujemy po to, żeby nadwyżki, które posiadamy, nie traciły na wartości, ponieważ system monetarny, w którym żyjemy wszyscy, zresztą od kilku pokoleń, no niestety polega na tym, że pieniądz nieruszany traci na wartości. Co więcej, nawet ulokowany w bezpiecznych instrumentach także najczęściej traci na sile nabywczej, ponieważ jest dysproporcja między inflacją a oprocentowaniem, które można wyciągnąć z rynku. Tak jak mówiłem wielokrotnie już na portfelu Dona, tutaj jest bardzo fajne sprzężenie zwrotne, ponieważ jeżeli mamy fajną spółkę, która płaci dywidendę i równocześnie zyskuje na wartości, no to tworzymy takie perpetuum mobile, słuchajcie, za to, co spółka nam płaci, dokupujemy sobie jeszcze więcej jej akcji, żeby odebrać jeszcze większą dywidendę w kolejnym okresie, jeszcze więcej akcji kupić i tak dalej. Jest to bardzo fajne takie sprzężenie zwrotne. I więcej na ten temat i bardzo polecam tym, którzy jeszcze nie zajrzeli do tego szkolenia. Ono jest w ramach podstawowej subskrypcji na platformie. Szkolenie Jak wychować drugiego Warrena Buffetta i się nie spocić. Tam więcej materiałów, co warto przeczytać, gdzie szukać, tam się podzieliłem. Gorąco polecam, żeby sobie to szkolenie obejrzeć, bo macie je po prostu w standardzie. Kolejny aspekt, który mnie bardzo zaskoczył w rozmowie tej jeden na jeden z jednym z uczestników platformy, to to, czy jako inwestor ja mam jakieś obowiązki na przykład. Może inwestowanie się wiąże z jakimiś obowiązkami. I to jest świetne pytanie i od razu mówię, nie, no nie mamy jakichś wielkich obowiązków. To znaczy, jeżeli tylko i wyłącznie obowiązki formalne pod tytułem, jeśli kupiłeś udziały w spółce z o.o., no to tam musisz zapłacić jakiś podatek, pewnie PCC od kupna. Tak? Jeżeli kupiłeś akcję na rynku wtórnym albo na rynku pierwotnym od spółki w emisji, a nie od innego akcjonariusza, w obu przypadkach pewnie musisz się zgłosić do tej spółki, hej spółko, zarejestrujcie mnie w swojej księdze akcyjnej przechowywanej w domu maklerskim. Więc tego typu obowiązki, natomiast nie ma obowiązków, właściciel, słuchajcie, nie ma żadnych obowiązków. Mówię o tym o wiele więcej w moim kursie o spółkach akcyjnych.
Gdzie zresztą to jest nawet w publicznie dostępnym webinarze. Obowiązkiem właściciela jest w zasadzie tylko i wyłącznie podanie numeru rachunku do przelania dywidendy i koniec. Przywilejem właściciela jest to, że jak mu się będzie chciało, to wesprze swoją spółkę, no bo to jest w jego dobrze pojętym interesie, ale nie ma obowiązku. Obowiązki ma zarząd, obowiązki ma rada nadzorcza. Rada nadzorcza jest obligatoryjna w spółkach akcyjnych, w spółce z o.o. można powołać, nie trzeba. Natomiast w spółkach obowiązki mają pracownicy, zarząd i rada nadzorcza. Właściciel nie ma obowiązków. W Polsce, słuchajcie, mamy takie przekonanie, że bycie prezesem to jest nie wiadomo jaki prestiż. No nie, no nie. Bycie prezesem to jest po prostu bycie najważniejszym z pracowników wprawdzie, ale wciąż jesteśmy narzędziem właściciela, akcjonariuszy, udziałowców do realizacji ich celów. Różnica między spekulacją a inwestowaniem. Mnie osobiście, co wybrzmiewa i zarówno z pierwszego spotkania z cyklu Portfel Dona, jak i ze szkolenia Jak wychować drugiego Warrena Buffetta, no mnie osobiście najbliższa jest szkoła inwestowania w wartość, czyli szukamy takich aktywów, które są dużo warte i które będą warte jeszcze więcej, a chwilowo rynek ich nie docenia i ich cena, a nie wartość. To jest różnica. Ich cena jest po prostu znacznie niższa od ich wartości. Dlatego ja kupuję nawet po to, by jeżeli będę bardzo dobry, to żeby moi potomkowie kiedyś uznali, że sprzedają. Zresztą na najbliższym spotkaniu z cyklu Portfel Dona, już za tydzień, właśnie porozmawiamy sobie o tym, ponieważ dużo się dzieje w spółkach portfelowych. No i co do jednej, można by teraz się zastanawiać nad tym, czy przypadkiem nie powinniśmy się jej z portfela pozbyć. Więc już zajawiam przyszłotygodniowe spotkanie, ale